Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o kwiatach cukinii. Kwiaty cukinii możemy podzielić na żeńskie i na męskie. Żeńskie to są te, które rosną na cukinii, a męskie to są te, które rosną na łodyżce. Kwiaty żeńskie mają w środku, proszę bardzo, słupek. Słupek jest pyszny, jest słodki i czuć w nim dużo nektaru. A kwiatki męskie mają w środku, co mają w środku? Pręcik. I on nie jest za dobry w smaku. Ale także można go zjeść. Tutaj jeszcze mamy różne kwiaty cukinii na różnych rodzajach cukinii, na podłużnej, okrągłej, ale ja chyba najbardziej lubię tą klasyczną podłużną, ale to już jest kwestia gustu. Kwiatki cukinii możemy zafaszerować. Ja mam takie swoje trzy ulubione farsze. Pierwszy to jest kozi serek i tymianek, drugi to jest ricotta z anchois, a trzeci to jest kozi serek bądź ricotta z orzechami włoskimi, które są posiakane, posiekane. Faszerowanie jest banalne. Wystarczy zrobić to tak. Nie ściąg-, nie wyciągać oczywiście słupka, który jest bardzo dobry. Wkładamy około łyżeczki, poprawiamy sobie kciukiem i mamy gotowe. Nic nam z tego nie wyleci, ponieważ to jest dosyć stałe, niepłynne. I układamy takie kwiatki, tutaj już mam upieczone na, yy, czym? Układamy takie kwiatki na papierze do pieczenia i pieczemy około dziesięć minut, sto osiemdziesiąt do dwustu stopni. Kwiatki cukinii możemy także smażyć w cieście naleśnikowym albo w tempurze. Wspaniale wyglądają usmażone w omlecie albo na omlecie, nie wiem jak to trzeba powiedzieć. Czyli robimy omlet, ro-, wylewamy go na patelnię i kładziemy takiego kwiatka i on się tam połączy i będzie piękny. Zrobione.